Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Titanfall na mapie Laguna, tryb walka o flagę. Czyli tryb, którego wam nie pokazywałem, moje gameplay dotyczyły bety, te pierwsze, teraz jest to już pełna wersja. To jest niestety drugie nagranie, ponieważ próbowałem grać inną klasą. Słuchajcie, będę tutaj grał moim niestandardowym pilotem z karabinkiem R-101C, czyli moją ulubioną bronią, grzechotnikiem, skrzydłowym B3, czyli takim magnumem. Maskowanie, ładunek wybuchowy, bateria na bramy. Dobra, nie będę się rozwijał. I tutaj oczywiście mój ulubiony tytan, najlepszy z dymem elektromagnetycznym, czy tam elektrycznym.
This is a capture the flag. Steal the enemy's flag from their base and bring it back to ours.
Wow, jaka fajna mapka.
Oh, and while you're at it, don't let them take our flag.
Słuchajcie, dacie wiarę, że to jest na silniku Source, czyli na tym samym, co jest na przykład Counter-Strike albo Left 4 Dead. O, ale fajna mapka, kurna. Chyba nie grałem jeszcze na tej mapie akurat. A przynajmniej nie, na pewno nie tego trybu, bo ja na tym trybie jestem dosyć nowy.
The IMC have our flag.
Dobra, oni już mają naszą flagę. Oż ty, mordę. Nawet nie wiedziałem, że tam da się, wiecie.
The enemy dropped our flag.
No ach, jest. Mają naszą... No, nasza flaga jest kurna niedaleko.
Flag has been returned to base. Good work.
Okej, ładnie, ładnie. Flaga została oddana do bazy.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
No już od razu lepiej idzie, kurna, moja ulubiona broń, bez kitu. Kocham po prostu ją, kocham ją za precyzję, za mały odrzut, za to wszystko, za co można kochać nasze kochane bronie.
Got our flag. Got the enemy flag. Now bring it home.
Jezus Maria.
Okay, your Titan will be ready in 60 seconds.
Drop the enemy flag.
Ach. No nie wiem, kurczę, ja ten tryb gram, nie grałem generalnie bardzo długo tego trybu.
The enemy returned their flag to their base. We're gonna have to go grab it again.
Fuh, takie tryby zadaniowe. No dobra, zobaczymy.
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
Słuchajcie, może w takim razie opowiem o czymś.
Bad news, man. They captured our flag.
Ups, ups. Słuchajcie, ja ubóstwiam grę Titanfall. Według mnie jest kosmicznie zajebista. Świetna jest po prostu moim zdaniem.
They've got the enemy flag.
Na pewno kupię jakieś DLC do niej. To jest stuprocentowo pewne.
They dropped the enemy flag.
Okay, your Titan's prepped.
Dobra, spuszczamy Tytana.
The enemy returned their flag.
No, zobaczymy. Zaraz może ktoś na nas siąść, jakiś pilot, ale mamy dym elektromagnetyczny.
Mamy naprawdę potężnego tytana z armatą trójstrzałową, czyli tym, co grałem w becie.
The enemy has our flag.
To jest niesamowicie potężna maszynka do siania zniszczenia, moim skromnym zdaniem. Dobra, rozgniotłem ziomka. No nie wiem, muszę tutaj, porobię tutaj trochę zamieszania.
Flag.
Chociaż te boty, muszę wam powiedzieć, na tytany one naprawdę dają radę. One nie dają radę przeciwko graczom, ale na tytany to jak najbardziej.
The enemy dropped our flag. We dropped the enemy flag. Our flag has been returned to base. The enemy returned their flag to their base. You're gonna have to go grab it. That's a double kill.
Niestety. Dobra, teraz puszczamy sobie dymek i będziemy chyba zabijać tego gościa.
Warning, recommend regen.
No dobra, słuchajcie, muszę zregenerować sobie tarczę. No nie chcą mnie tutaj rąbać. Ale ja tak łatwo na tytanie się nie daję rąbać.
You're unstoppable.
Ja, unstoppable, I know it. Tylko kurna wiecie, ja tego po prostu nie biorę, ja tej flagi nie przejmuję, ja tutaj kampię im powiedzmy na respie. Myślę, że gościu powinien tutaj...
We took the enemy flag. Our flag's been taken.
O kurna, no i zjechał mnie.
Pilots, tracking slightly behind the enemy right now, but it's still early. We've got time to turn this around.
Okej.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
A, cholera, ściągnął mnie gościu. No dobra, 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 mamy flagę.
Flag has been returned to base.
Pomożemy tutaj trochę chłopakom.
Good work.
Ktoś chyba tutaj...
The enemy picked up our flag. The enemy dropped our flag. Our flag has been returned to... All right, we captured the enemy flag.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Awesome work.
Mamy to. 1 do 1 jest, niestety.
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds.
Poczekam sobie na Tytana.
We've got the enemy flag.
Trochę pobronię. Niech inni tutaj się męczą z przejmowaniem tej flagi, bo mi to za bardzo nie wychodzi. O, ty w mordę. Cholerne shotguny. Muszę wam powiedzieć, że shotguny w tej grze są naprawdę mocne.
Our flag's been taken.
Be advised.
The enemy dropped our flag.
Ale ładnie. Uwaliliśmy ziomka.
Our flag has been returned to base. Good work.
We dropped the enemy flag. The enemy returned their flag.
No, gdzie jest moja niewidka? Gdzie jest moja czapka niewidka? Bo te tytany mnie tutaj zjedzą. No, czapka niewidka jeszcze się nie włączyła. Dobra, dopiero teraz. Okej, skoro mamy już całkiem niezłą renomę jako zabijaka, to możemy spróbować przyjąć flagę. Mamy tytana. Możemy go gdzieś postawić tutaj.
The enemy has our flag.
Poczekać na ten zrzut. Spróbować przejąć flagę. Gdzie ona do jasnej cholery jest?
All right, get that flag back to base. Move!
Okej, będziemy wsiadali na tytka. Już tutaj ktoś do mnie idzie. Tutaj jest na początku takie pole siłowe.
AI online. Pilot mode engaged.
Ja na tytanie jestem, kurna, dobry.
Warning, excessive damage sustained.
Ajajaj.
Threat attacking.
Ale nic nie zrobię, no.
Warning, reactor unstable.
Pilot, switching sides soon.
O Jezus Maria. Mam flagę wroga, ale kurna.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
O, powinienem sobie tutaj szybki bieg ustawić, a nie kurde niewidzialność. Chociaż niewidzialność jest bardzo dobra na tytany. Ale nie przyda mi się tutaj za bardzo. Moi piechurzy, moje boty idą za nami, za mną. Przynajmniej słuchajcie, spowodowaliśmy, że jest remis. Jest w tej chwili zmiana stron, my będziemy teraz IMCA, a oni będą milicją. Milicja to jest chyba właśnie ruch oporu. Przeszedłem, słuchajcie, kampanię. Przeszedłem kampanię Titanfalla. W kampanii możecie odblokować po jednej ze stron.
Okay, this is a flag mission.
Jest bot do odblokowania, nowy tytan.
Steal the enemy's flag from their base and bring it back to ours.
Tak bym powiedział, bo to nie jest bot.
Oh, while you're at it, don't let them take our flag.
Bardzo szybki i zwinny, jeden to jest, ale mało wytrzymały, a drugi to jest cholernie wytrzymały, ale krowa. Ja uważam... O Jezus. O, zabiłem gościa, lul, tam był gościo. Ja uważam, że jednak krowa przegrywa, tak samo jak ten szybki i zwinny przegrywa z normalnym tytanem. Patrzcie, jest glana w głowę.
The enemy dropped our flag.
Z normalnym tytanem, z tytanem standardowym. Tytan standardowy jest według mnie najlepszy. Tak, to się może...
Got the IMC flag.
Aj, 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 tutaj C4, właśnie, właśnie wiedziałem. Tak, przed chwilą właśnie wam chciałem powiedzieć, że uwaga, tutaj może być jakiś dupek C4 i właśnie tak się stało. Jest to dosyć popularna taktyka na przejęciu flagi, już się z tym spotykam trzeci raz. Na 4 rozegrane mecze w tym trybie trzeci raz już się spotykam z tą taktyką, więc ona jest dosyć popularna.
No jest dosyć pedalska. Nie wiem, dlaczego ten gościu chciał mnie uwalić z shotguna.
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds.
Ale to się mu nie uda. Dlatego nie trzeba od razu pędzić na tą flagę. Ach, kurna, wyczekał mnie, bo to chyba on właśnie tutaj na górę pobiegł.
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
Jak tutaj na tą górę się dostać? To jest takie pytanie. A chyba tędy.
Our flag's been taken.
Ale jak to zrobić? Dobra, chyba E. I co, E się puszczamy, czy...
Titan ready in 15 seconds.
Took the enemy flag.
O kurczę, wrogi tytan ma naszą flagę. To zawsze nie jest zbytnio przyjemne, ale my również posiadamy tytana, który ma flagę.
Hey, your Titan's good to go. Call it when ready.
Myślę, że go tutaj spuścimy gdzieś. Postaramy się poeliminować tych gości. Mamy się wziąć w tryb niewidzialności, tylko żeby on nas tutaj nie zjadł. Dobra, mamy to. On teraz się będzie szykował do tego, żeby nas ścisnąć.
Transferring control to pilot.
Ale nie. To jest właśnie, słuchajcie, show.
Critical damage.
Ja jestem, kurna, otoczony tutaj tymi łajzami, cholera jasna.
Warning. Severe reactor damage sustained.
Jestem otoczony tymi innymi łajzami wszystkimi. Mają naszą flagę nadal i będą jej bronili. Musimy poczekać, aż nam się Q zregeneruje.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Dobra. Niewidzialność się zregenerowała. Kiedy jesteśmy w trybie niewidzialności, tytany wrogie kompletnie nas nie widzą. Zero. Natomiast widzą nas przeciwnicy, powiedzmy, mają nas sporą szansę zauważyć. A kurna, on jest w tytanie, no to znowu będzie remis, bo nie sądzę, żebym go ścisnął. Słuchajcie, mam tutaj C4 tak naprawdę. Ale właśnie sobie to rzuciłem tutaj. To nie jest dobrze. I teraz albo my do nich się przejdziemy, albo oni do nas.
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds.
A, wyczekał mnie tutaj.
Be advised, Titan ready in 30 seconds.
No nie wiem, będę go musiał tutaj jakoś ściągnąć. On ma połowę hapa. To znaczy, że my tutaj powinniśmy sobie wykonać zrzut tytanem tak naprawdę i go próbować ściągnąć.
Titan ready in 15 seconds.
Chyba dał sobie spokój. 10 sekund, 9, 8.
Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready.
Okej, ładnie. No to nakurwiamy zioma.
Control transferring to pilot.
On się niczego nie spodziewa, jak widzicie. Siema. On już się rozlatuje.
Critical damage. Take cover. Warning.
Zresztą, ach, jasny gwint.
Core reactor overload.
The enemy dropped our flag. Okay, our flag's back at our base.
Dobrze, i tak się zwraca flagioszkę. Jeszcze
Hey, your Titan
We dropped the enemy flag.
jeden.
The enemy returned their flag.
No co wy, jasny gwincior. Właśnie zwróciłem flagę i kurna, oni też sobie zwrócili flagę, no dobra. Walka jest zacięta, jak sami widzicie. Ja tutaj mało komentuję, szczerze mówiąc.
Be advised, Titan ready.
Ale mnie ściągnął teraz. Muszę szybko nabić tytana, muszę szybko nabić tytana.
Titan ready in 15 seconds.
15 sekund. Widocznie...
Okay, your Titan's good to go.
Oj, przejechał mnie szmata jedna, no.
Call it when ready.
A tak naprawdę mamy już tego tytana.
It's on the way. Stand by for Titanfall.
Dobra, ciśniemy ziomów. Jak sami widzicie, będąc blisko flagi, naprawdę można bardzo, bardzo szybko spaść.
Transferring control to pilot.
Tam też mają tytana jednego. Poczekajcie, musi mi się tarcza naładować. Mam tutaj szybkie ładowanie tarczy. To jest szok, ale on jest w cholerę wolna krowa.
Critical damage. Take evasive action.
O Jezu, o Jezu, mam nadzieję, że mnie tutaj nie ściągnie, bo to jest taki wybuch, taki bardzo, bardzo, bardzo mocny wybuch.
We dropped the enemy flag.
Oj, przejechałem gościa, jak ładnie.
Got the IMC flag.
Dobra, dobra, mamy ich flagę.
The enemy dropped our flag.
Kurna, użyłem.
Okay, flag's back. Captured the enemy flag. Well done. The enemy picked up our flag. The enemy dropped our flag.
Cholera.
Our flag has been returned to base.
2-1, 2-1 jest, słuchajcie, chyba to wygramy.
It's almost over. The IMC aren't far behind us. Keep at it.
Ładnie, chyba to wygramy, no.
Critical damage. Take cover. Warning.
Our flag's been taken.
Reactor unstable.
Ojej, niestety, ale mamy zwycięstwo.
All right, we got what we came for. Awesome work, team.
Wyczekamy tego gościa.
Mission accomplished.
Nie, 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 fuck!
Well done, guys. The IMC
No tutaj był jeszcze jeden, no. God damn it, teraz... O, ładnie, ładnie. Myślałem, że nie będę miał epilogu. No, myślałem, że nie będę miał epilogu. Tutaj gdzieś był ziomuś, on prawdopodobnie...
will be heading towards the evac point. Don't let them escape.
Jasny gwint. Gdzie tutaj się dostać? Dawaj, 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 wejdź tutaj.
The enemy dropship is here. Take it out.
Yeah! Zniszczyliśmy ich dropshipa, czyli nikt się od nich nie ewakuował. Nie udało mu się. I wygrana runda. Całkiem, całkiem to ładnie poszło. No 13-7. Nie jest to tak spektakularny wynik, do jakich przywykłem i do jakich wy przywykliście, ale może być. Także ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego trybu. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hej, hej.